Cześć, witajcie, tutaj WojaneQ i dzisiaj ze mną jest.
Kubikson!
A powracamy na.
Potężny comeback.
Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły was żadne filmy. Na 5 łapeczek w górę robimy kolejny odcinek z Kubusiem z Minecrafta, bo już z Fortnite'a wcześniej nagrywaliśmy. Więc no, lecimy.
Kocham was, widzowie. A i możecie wejść na mój kanał, link w opisie.
Tak, wejdź na Kubusia kanału, link w opisie. Mhm.
No dobra, widzowie, nagrywamy dzisiaj, domyślcie się co, nawiązanie do Wojtka drugiego filmu, mojego też drugiego, tylko mój został usunięty.
Okej, tak.
Nagrywamy Skybase.
O, widzisz, tam fajerwerki lecą, grają.
I nie... Tak. Widzowie, jeśli chcecie, proszę, na 20 łapek w górę. Wiem, to jest masakrycznie dużo, ale 20 łapek w górę i wlatuje odcinek z Valoranta z Wojtkiem. Uczymy Wojtka grać w Valoranta. Tak, to jest dobry pomysł.
Lecimy tutaj, bo to jest duży.
20 łapek w górę, widzowie. 20, to się nie wbije nigdy.
No wiem.
Trzy osoby max obejrzą ten film.
<laughs>
Ty, ja i ktoś.
Smutne.
No ale prawdziwe.
Niestety. Może kiedyś kanał...
Leczenia jeszcze trzeba szukać.
Może kiedyś nasze kanały ożyją. Kiedyś.
No to pamiętam, jakie ja miałem przyrost subów przez ten teamy z Fortnite'a, pamiętam, jak ja robiłem.
Ej, co ty? O, dobra, dobra. No, też.
Widzowie, pamiętacie, Fortnite najlepsza gra.
Tak.
I widzowie, trochę się stresujemy, bo dawno nie nagrywaliśmy.
Bardzo dawno.
I bardzo, bardzo dawno.
Jeszcze jak?
Możecie też wbić na mojego Twitcha, na Wojtka Twitcha, bo tam też będziemy za niedługo aktywni, prawda?
Jasne!
No, więc super, mega, hiper, są wakacje, jest super.
Tak. Tak. Polecamy McDonald's.
Wojtek Gessler.
Jezu, ja dalej nie mogę z tego, że ja miałem ten Gesslerową na DC, w DC. Jezu, ja tak się cieszyłem. W ogóle pierwszy raz.
Jak Gessler, Madzie Gessler na TikToku w DC miałeś?
No. No przecież ci ten wysłałem. Zresztą no, odpisałeś Madzie.
A, okej. Ty się cieszyłeś wtedy?
No.
Boże.
Ja od razu tu zalajkowałem, dałem do ulubionych.
Boże.
No co no, ja fan. Nie?
No ja też.
<laughs> Ty tam mniejszy jesteś. <laughs>
No ta, ale ja oglądam Kuchenne Rewolucje.
Ja też.
Widzowie, jeśli pamiętacie czerwone Lambo, napiszcie w komentarzu czerwone Lambo, a przypnę wam serduszko.
Patrz. Hashtag czerwone Lambo. Hashtag czerwone Lambo.
Tak, Spidermana słyszę.
Ja też.
Ja zaraz full drewno mam.
Ja jeszcze 400 drewna potrzebuję. I 700 kamienia. No, jakiś chłop.
Dasz sobie radę?
Nie wiem, wziąłem w niego, strzeliłem racją. Nie mógł.
Okej, o kurde, ktoś do mnie napisał. Wojtek, bo ty dedasz.
Ale on też doda. On ma mniej ode mnie. Gdzie on jest? Zniknął mi.
Czekaj, bo piszę do kogoś, bo ktoś do mnie napisał.
Kuba!
Co robisz? Pozwolił ci ktoś.
Oho, jest dwóch ich. Ja się leczę.
Ej, ich jest dwóch, kurde!
Uciekaj! Ja się leczę. Żeby tylko nie wszedli tutaj.
Ja mam pompę.
Szybko, no lecz się, szybciej, szybciej, szybciej.
Łód w dupę, dobra, ja jednak nigdzie nie idę.
Dobra.
Ja mam tylko pompę.
Uciekamy, może. Albo, nie wiem, mam DMR-a.
Czekaj, chodźmy im na plecy.
Widzę.
Ej, idziemy na plecy, Wojtek.
Kuba. Nie wiem skąd, chyba gdzieś z tyłu, nie wiem. Nie wiem.
Jezu, ja jestem dobry.
Wiem.
Jaki lód. Dobra, czekaj, idę po ciebie już. Poczekaj. A jestem prosem i na hita.
Oni tam mieli snajpę?
To. Tak, heavy złotą.
Dobra. Okej, dobra.
To weź sobie, bo ja nie gram.
Nie, nie chcę, tylko się ten, bo może to był ktoś inny z tyłu. Oni mieli to dobra.
Tu masz jakieś... Ja mam rękawice.
Okej, bugi bomby może wezmę.
Bierz, bierz, bierz.
To jest...
I tu jest chyba twoja ulubiona pompa ta.
No.
Bo to...
Tak, to jest moje ulubione.
To na mnie typy jadą z autem. Ja mam typów full.
Widzę. Palę ich. Oho, dwa teamy. Dobra, spalę ich ja tam. Uciekaj, Kuba.
<laughs>
Uciekaj. No. Gdzie?
Kurde, oni...
Tam.
Hello.
Może tamten 30 dostał.
Ja mam tylko PM-a na daleko, Wojtek. Nice. Kurde, uważaj.
Dobra, leci, że leży. Nie!
Impulsy! Uważaj, Wojtek! Strefa.
Dobra, odleciał.
Masz czym uciec?
Boi się mnie.
Tak.
Dzięki. Dupa.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
No kup.
Chodź tu!
Zabuduj! Zabuduj! Uważaj! Masz te metalowe ściany, to się zabuduj.
Nie mam.
Nie!
Boże, jakie gnoje!
Masz. Też.
Czekaj. Muszę wyjść jak jakiś pros, żeby się przestraszyli. Ło, w dupę.
Dupa, on tu jest.
O kurde, fele.
<laughs> Zabił mnie. Uważaj. To bot, spokojnie.
Bot dwójka, ich jest w dupę!
A. <laughs> Dobra, przecież możesz się ten zabić jakoś, chyba, nie wiem. A, bo oni się obudować potrafią. Chyba.
No w dupę, mama was nie kocha!
Spokojnie, Kuba, nie
Daj mi spokój, stara cię nie kocha!
drzyj się.
No gdzie, co to jest?
<laughs>
No kurwa! Złoty striker, co? Ej, halo.
No.
Mogę kupić sobie? Ja chcę złotego strikera. Kurwa, uderzyłem ją, ja pierdolę.
Da się z tego grzyba zbić?
Impulsy, no kurwa, uderzyłem ją znowu!
Tylko się niszczy szyby. Ale co możesz. Czym jest ten pokój mięsisty przyjaciel? Okej. Dziwna jesteś, dopiero wiesz. Dupę, bo się spalimy. Ale upośledzona ona jest.
O kurde.
Dobra, płoń tam. Płonisz mi to.
Jak ja mam od niej kupić? O.
Ja też nie mogę. Co jest? Nie mogę tak.
Nie, <laughs> jakoś na co?
Zdychaj. Nie da się od niej kupić nic.
Nie dość, że mi córkę zabiłeś w Minecrafcie, to jeszcze tutaj mi zabiłeś.
<laughs>
<laughs>
Ona tu wcześniej była niż ty.
Co mnie to obchodzi?
Wcześniej się urodziła niż ty.
Zabiłeś mi córkę.
Nie trafił, ale bot.
Nie no, oczywiście żartuję. Wszystko jest na żarty.
Ha!
Ej, co jest? Fruwać nie miałem.
Ha! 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 Ha!
Czemu to palisz?
Ha.
<laughs>
Pomocy.
A, trzeba było uciekać tak szybko. Ode mnie.
Chłop chce robić ze mną jakieś dziwne akcje. Ile ty masz lat? 17.
Pomyliłem typa z listkiem.
110. Jezu. Shit on, bro.
Daj coś do leczenia. Oho.
Uważaj, kryj się.
No. Epic chest.
Demogorgon. Czaruj, czaruj, czaruj. Czarek czaruje rób.
Demokor. O kurw.
O kurwa!
Ten typ jest niebezpieczny. O! Ja pierdolę. Dobra, walić czarowanie.
Ty, ja też mam chyba Epic Chesta, co jest? No, ja też mam. I co? A gdzie ten typ frajer? O kurde.
Kuba no, co ty tam robisz?
No Wojtek! No.
A czemu cię tu nie ma?
<laughs>
A gdzie ty jesteś?
Ty, bo on mi na Rajspiku czeka.
On tutaj czeka, kampi.
Nie, ale jeszcze jest drugi.
On tutaj będzie patrzył na ciebie. Patrz, uważaj no, grzybie, no mówię, a ty...
<laughs>
No i gdzie ty jesteś? Czemu cię tu nie ma?
O, dobra widzowie, ostatnia gierka.
Gotowość.
Dobra widzowie, jesteśmy w kolejnej gierce.
Nie.
I otwieramy ten safe magiczny.
Co? Okej. Okay. To muszą być trzy słońca. O.
O.
Dobra.
A ja się boję tu wchodzić i co zaraz.
Nie nic, musisz tylko później uciec przed kulą, tak jakby.
No ja wiem.
Chcesz to? Weź to, użyj.
Po co? Ja mam tu dwa epic chesty.
A wszedłeś tutaj? W ogóle?
Złoty PM. Chcesz to?
Zawala się jakby sufit.
Wszystko?
Nie wiem, znaczy nie, tylko tutaj na środku tak.
O, w dupę.
No. No wychodź, no, grzybie.
Co?
Grzybie.
A ja mam to zebrać na środku?
No, zbierz. Zebrałeś?
A ja tego nie umiem.
Gdzie ta kula? Zaraz kula będzie spadać. Chyba. Już powinna przynajmniej. Dobra, chodź walić. Uciekamy.
Jezu.
Leci kula!
<laughs> Ja jestem za tą kulą.
Nie! Da się jakoś zmienić tor?
Dobra, ja uciekam.
A, dobra. Się dobra, walić to.
O matko, ale akcja.
No.
Typa.
Mhm. Już ledwo co wyszedł z miejscówki już typów, no.
O, zginął sobie od strefy.
Ojej.
O, kolejny w dupę!
Mhm.
S.
Smutno. Masz gaz do dechy.
O tak! O tak! O, w dupę strzela do mnie. Wojtek, Wojtek, gdzie ty jesteś?
No tu.
Weź, on mnie dobija. No nie. A minus 101, no.
No! Co za upośledzone wilki. Dobra. No won!
On w boksie jest, tam gdzie karta moja.
Wiem.
Uważaj, podmień, podmień.
Nie mogę.
O kurde, o kurde. On jest jakiś dobry.
Nie ma ammo. Ładuje mi się. Ach! Jeszcze mi laguje, no. Co za gra.
Dobra, dzięki widzowie za obejrzenie naszego filmu. Film ten sam znajdziecie u Wojanka z perspektywy Wojanka. Dzięki, wpadajcie na mojego Instagrama, link w opisie, wpadajcie na kanał Wojtka, link w opisie. I co? Do widzenia!
Pa, pa.